Siemano wszystkim, z tej strony Blue. Witam was w moim pierwszym odcinku mojej pierwszej serii na tym kanale, która będzie nosiła nazwę Przez Świat z Blue. A więc stworzyłem już sobie świat prze przed nagraniem, więc teraz w niego wejdziemy. Hmm. To jest jakaś... O, tutaj mamy brązową skrzynkę. Ja sobie troszeczkę ściszę dźwięki w grze. O, muzykę wyłączę w zasadzie najlepiej. Pozbieram sobie te pochodnie. No i tą skrzyneczkę sobie zabierzemy ze sobą. No i co, lecimy dalej. Siekierę mamy, to jest dobrze. Weźmy tą trzcinę, zbierzmy. I tak, jakbym chciał, żeby ta seria wychodziła? Myślę, że trzy razy w tygodniu będzie się ona pokazywać. Jest to mój pierwszy kanał na YouTubie, na którym się będę zajmował nagrywaniem, więc proszę was o wyrozumiałość, ale oczywiście yy, będą mile widziane dla mnie propozycje od was, co mógłbym zmienić, co może, co jest fajne. No i to by było w zasadzie na tyle. Odcinki będą trwały po około dwanaście trzynaście minut, tak do piętnastu. Poczekajmy, o, sadzonka jest. Zaraz sobie zrobimy, zaraz sobie zrobimy łódź i będziemy płynąć dalej. Oj, że się płynąć w ogóle, bo jeszcze nie płynęliśmy w ogóle. Tak więc stwórzmy sobie łódkę naszą. Weźmy tę jeszcze sadzonkę. Jeszcze zobaczę render distance, czy nic nie zmieniałem. Aha, zmienimy na normal. To nie to, <laughs> sorry wszystkich. Okej, wsiadamy w tą łódkę i płyniemy. Będziemy się kierować w tamtą stronę. Ogółem jak, jakie mnie biomy interesują? Najbardziej mnie interesuje Extreme Hills, ponieważ mogę tam znaleźć wszystko pod ziemią. Tak. No i nic, nic, nic. Tylko squid. Tam coś mamy. Oj, będę musiał sobie zainstalować Optifine, ale to już w następnym odcinku obiecuję, że będzie Optifine, także będzie zoom.
No i oczywiście, na moje szczęście mała wysepka. Płyńmy dalej. Znaczy na moje nieszczęście. <laughs> Płyniemy i nic tu nie ma w zasadzie. No, mam nadzieję, że coś znajdziemy przed zmrokiem. No, bo w zasadzie na morzu raczej nam nic nie będzie tutaj grozić. Mam taką nadzieję, bo <laughs> ostatnio nie zagłębiałem się w nowe wersje, czy nic się tutaj takiego niebezpiecznego nie będzie nam respić i chyba coś się powoli nam tutaj tworzy. A nie. Jednak pomyliłem się. Na horyzoncie nic nie widać. Morze i nic więcej. No tak. Płyniemy i płyniemy. Kurczę, fajnie by było gdzieś wreszcie dopłynąć, żeby was tym nie zanudzać. Jak nie znajdę niczego w przeciągu trzech czterech minut, to zrobię cięcie i wró- wrócę do was, jeżeli coś znajdę. Hm. Tu nic. Chyba że zamieszkamy pod wodą. No to by było też coś ciekawego, ale nie, to nie w tej serii. Może nie w tym odcinku, tak to ujmę. Hmm. Płynę nadal i nic nie ma. Tak więc za jakąś minutkę, dwie, jak niczego nie znajdziemy, cięcie robimy i widzimy się z powrotem. Hmm. No nieciekawie się to ułożyło wszystko. Płyniemy i płyniemy i nic tutaj nie ma. <laughs> No. To się do mojego chyba niku odnosi ta, te morze, co? Tak mi kurczę zrobił, zrobiła się mapa. <laughs> Wiecie co, najlepiej to chyba nie zrobię cięcia, tylko po prostu w następnym odcinku się z wami zobaczę, jak już coś znajdę. Tak będzie raczej najlepiej. Dociągniemy do tych dziesięciu minut. Ten odcinek będzie akurat tyle miał. No i zobaczymy się w następnym odcinku wtedy. Jak już znajdę coś, bo widzę, że tutaj troszeczkę będzie trzeba płynąć, a nie chcę was tym wszystkim zanudzać.
Jeszcze wiecie co, napiszcie mi w komentarzach, czy mnie dobrze słychać i czy nic innego nie jest tak jakby złego w tym nagraniu. Sorry, <laughs> przyzwyczajenie. Kurczę, złą stronę wybrałem. Chyba. <laughs> Nie wiem, co by było gdzie indziej, ale to nic. Same squidy, no. Nieciekawie się to trochę potoczyło. Nic i nic, cały czas. <clears throat> Sorry. Pierwszy raz mi się zdarza taka sytuacja, jak tylko gram w Minecrafta. Że się respię właśnie na wyspie. Kiedyś, ostatnio też tak Husiek miał w swoim pierwszym odcinku hardcora tego nowego. O, squidy. Nic więcej. No tak. Szukamy i szukamy i nic tutaj nie ma, no. Jak na złość. Wiecie co, bierzemy teraz inny kierunek. Popłyniemy tak pod skos sobie tutaj. I może tutaj coś będzie. Pomarnie to widzę. Albo popłyniemy tędy. Włączymy sobie F pięć, będziemy tak chilloutować. Tylko żeby mi się ut-, o, o, coś jest. A nie, to tylko takie malutkie. Szkoda. Chociaż... No, popłyńmy w tym kierunku dalej, może coś będzie. Bo tutaj jest kanion, słuchajcie, taki dość fajny. Także możemy to zwiedzić teraz. No, teraz to już tylko zrobimy sobie zejście. O, słychać już kostki. I zakończymy ten odcinek chyba. Łódź tutaj zostanie, zbierzemy sobie nasiona, jakbyśmy... A tutaj jest kostek. Poczekamy na niego, ja tutaj do niego nie będę za bardzo podchodził. Ale leży w wodzie. Aż ty. Tylko długo to wszystko weźmiemy. Myślę, że będzie wszystko ok. Dobra, mamy strzały. Expa jeszcze nam niech da. Idziemy na wyspę. Się skopiemy trochę w dół. Posadzę sobie tutaj drzewo, żeby następnym razem jak... <laughs> O, ale strzał dostałem. Jak wyjdę, żeby zebrać sobie. Tak, tak, będę kopał chlebem.
A właśnie, czemu ja sobie jeszcze nie zrobiłem tego? Yy, tutaj to cię nie postawię, craftboxie. Czemu ja sobie jeszcze nie zrobiłem kilofu? Tak. Robimy kilof i schodzimy. Zaraz będziemy mieli kamienny. Oj, co ja robię? <laughs> Nie mogę się odnaleźć. <laughs> Okej, wyjdźmy sobie i zróbmy sobie kilof kamienny już. Zobaczymy, co będzie w tym kanionie. Może będzie coś ciekawego. Jeszcze zużyjemy ten drewniany. Myślę na to kopanie tej dziury. Tego zejścia w zasadzie. Słychać szkielety, mam tu węgiel już widzę. Hmm. Zaraz oświetlimy, bo że nie chcemy, żeby się nam tutaj coś zrespiło. No tam chyba się pali w tym, w tej lawie, bo tam była chyba lawa, bo tam było tak dość jasno. Ten kostek właśnie. Kurczę. Takie złoża tego węgla są, że aż szok. Teraz. Kiedyś to tak jakby się znalazło węgiel, żelazo. W tych starych, starych wersjach to się nazywało szczęściarzem. A teraz węgiel sobie znaleźć to błahostka. Weźmy sobie kilof i kopmy dalej. Chyba się gdzieś dokopaliśmy, bo dirt się znowu zaczyna. Zobaczmy, co tam będzie za tym dirtem. Hmm, chyba tam nic nie ma. Zejdziemy sobie tędy. Muszę zlokalizować te szkielety, słuchajcie. Chyba tam, gdzie się kopałem właśnie. Zobaczymy tutaj.
A dobra, zmarnujemy to. O, żelazo od razu. Przy okazji tak. Ciach. Chyba się dokopujemy, bo ich coraz wyraźniej było słychać. Tędy. Jak się mi zdaje. Zobaczymy, czy mi się dobrze zdaje. Jeszcze światło tutaj postawimy. Kurczę. A tutaj się coś pali. Paliło, było słychać. Tak, tak, już jesteśmy chyba coraz bliżej. Nawet nie, nawet chyba mi się wydaje tego kanionu. No, kopaj, kopaj, szybko. Zejdźmy może trochę niżej. Tak już dokładnie było słychać wodę. Lawę już słychać. Przekopmy się tędy. Bardziej to jest tutaj, o. O, jest ukryta kopalnia nawet. To dość ciekawie. Weźmiemy jeszcze to żelazo. No i słuchajcie, wszyscy, będę, będę się z wami żegnał i w następnym odcinku zeksplorujemy te kopalnie i myślę, że udamy się na poszukiwania naszego, naszej przyszłej osady, wyspy, bądź też stałego lądu, aby był większy. <laughs> Tak więc to był pierwszy odcinek na tą serię. Zapraszam do obejrzenia kolejnego, który powinien by się ukazać za jakieś dwa dni. Tak, tu jest noc, to ja się schowam. Tak więc żegnajcie wszyscy, do miłego zobaczenia. Narka.